Cześć wszystkim, moi drodzy! dwa tysiące dwudziesty piąty możemy w zasadzie pożegnać, ale żebyśmy go pożegnali naprawdę z klasą, to dzisiaj ponownie wjeżdża moje ukochane urządzonko w kuchni, czyli airfryer, frytkownica beztłuszczowa. To naprawdę jest przebój i chyba nie tylko u mnie. Dlatego postanowiłem, że dzisiaj ponownie zmierzymy się wraz z odchodzącym już do Laponii Mikusiem i zrobimy cztery frytkowe Cztery przepisy z frytkownicy beztłuszczowej. <laughs> Widzicie? Ten rok naprawdę trzeba pożegnać i wjechać z następnym. Wyjdzie czy nie wyjdzie? Zaraz to sprawdzimy. Zaczynamy. Postanowiłem tutaj dać, ale to oczywiście pełna dowolność z waszej strony. Deska na pół stołu, a i tak wywaliłem. W środku frajer. Dzisiaj jakieś takie dziś, dzisiaj dziwna gra słów. Nie macie takiego wrażenia? Dobra, ja wkładam. O, kolejna. <laughs> Mikuś powoli... <laughs> Nie, tak nie można. Z szacunkiem się odnosimy do starca. Ale co? <laughs> Frytkownica beztłuszczowa, czyli airfryer. Przebój. Autentycznie przebój. Można wyhaczyć nawet za sto złotych coś takiego i naprawdę wam powiem, to będzie wasz jeden z najlepszych zakupów. Nie słuchajcie, że piekarnik robi to samo. Owszem, robi to samo, ale w jakim tempie? A tu wkładamy, wykładamy i mamy. To jest podstawa działania tego urządzenia. Mam cztery przepisy z TikToka, wirale, przeboje. Zobaczymy sobie, czy są dobre. Wydają się bardzo, bardzo dobre i szybkie. A na Sylwestra przecież o to chodzi, byśmy mogli szybciej pożegnać ten rok. To pierwsza inspiracja będzie od Dominika Hatała albo Hatala. Tak zwane bułeczki z nadzieniem. I teraz jakim? Może to być mini mozzarelka, może to być ser wprost z Norwegii. Jeżeli nie wiecie, skąd ten ser mam, to dzięki bardzo uprzejmej pani gość z podcastu Bez Tajemnic. Zobaczcie sobie koniecznie ten film. Pani opowiadała o życiu w Norwegii i o pracy sprzątaczki właśnie w tym kraju. Gorąco zachęcam, więc to też możemy dodać. Ulubione składniki, pomidory suszone i oliwki, no i oczywiście spód do pizzy. Jajko do roztrzepania, także zobaczcie, co to będzie. Podobno przekąska jest super. A jeszcze drugi filmik mam z tym przepisem. Tutaj mamy go od Fitmagi. To pani Polka czy pani nie Polka? A, odrywane bułeczki z serem. To chyba Niemka. Okej, dobrze, fajnie to tłumaczy. Chodzi głównie o to, że... A zatem bierzemy spód do pizzy. No i musimy taki mikroskopijny mi wyszedł, ale nam nie chodzi o porcję, tylko chodzi o to, czy to jest smaczne. Bierzemy nóż i tniemy na równe kwadraciki. Czyli hopsa. Nie ma żadnej filozofii, moi drodzy. Jeżeli kucharz na siedząco sobie poradził, to wy na pewno też. No i dobrze, i teraz po drugiej stronie. To myślę, że tak. O tu. Hops.
No i tak zawiniętego dziadka bierzemy jeden nasz, takie ciasteczko, które nam jest potrzebne i zawijamy w to ulubione składniki. W moim przypadku to będzie na sto procent mocka. Najlepiej kupcie już sobie taką, wiecie, w kulkach. Co prawda będzie ona trochę droższa, no ale nic. Mm, w zalewie. Muszę to wylać, poczekajcie.
Nie wypić?
<laughs> Mm, bajeczna. Bierzemy jedną kulkę do środka. O, to musi tak wyglądać. I teraz po prostu zawijamy. Aha! No nie właśnie. Kurna, dzisiaj kucharz siedzący jest jednak wczorajszy. Co mamy? Ze składniku możemy dać pomidory albo możemy dać oliwki. Co kto woli. Zresztą możecie dać wszystko. Choć mnie, powiem wam szczerze, bardziej interesuje, wiecie co? Jak wyjdzie ten y, ser. Dobra, kilka sauté, kilka takich, kilka takich i działamy. Więc najpierw rzeczywiście zawinę tego jednego tylko z mozzarellą i zobaczymy sobie, który będzie najlepszy. O, hops, hops, hops i pocieramy dziada. O, i układamy na blasze, żebyśmy zrobili sobie z tego takiego fajnego kółeczka. Takiego fajnego kółeczka. No mocno to. Ta wersja będzie z suszony pomidor, mocka i zawijamy. No. No i fajnie jakby były tak obok siebie, bo to będziemy tak sobie odrywać. Trzecia wersja, oliwka mozzarella i zawijamy. Oliwka Brazil i oliwka zielona. Zobaczmy sobie, jak smakuje ten ser. Jeszcze tego nie próbowałem. Mmm. To jest sel... Sel... <laughs> To jest Selgros. <laughs> To jest ser karmelkowy. Bardzo smaczny. Typowy norweski ser. Jak byłem teraz w Oslo, zresztą też możecie zobaczyć ten odcinek, gdzie opowiadałem wam, jak byłem w stolicy. Mmm, to może dobrze wjechać. Tutaj, na mój smak, musimy trochę przełamać, więc tutaj sobie dodamy oliwkę. O, i zawijamy. Tak naprawdę jest pełna dowolność. Co chcecie, to dajecie. Dobra, ja już teraz ułożę i zobaczymy sobie, jak to wyjdzie na końcu. No to mamy bułeczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście takich maciupkich, które dają nam różne smaki. Co zrobimy? Musimy to wszystko wysypać roztrzepanym, wylać roztrzepane jajko na to i piec w dwustu stopniach dziesięć piętnaście minut. I tyle. Proste, a jakie ładne. Zobaczycie, jak to naprawdę ładnie wygląda. Działamy. All I wanted, all I needed is here in my arms. I bułeczki w pełnej krasie. To teraz nastawiamy i mówiłem wam dziesięć dwanaście minut, obserwujmy, jak to będzie wyglądało i zaraz będziemy jedli.
Ruszyła maszyna. Zobaczymy, co z tych bułeczek wyjdzie. Jak na moje oko, chyba jest już okej. Mini problemy, no ale nie, już nie grzej. Jako kucharza na siedząco, ale może ujdzie. Zobaczcie, jak wyszły bułeczki z różnymi nadzieniami. No i mamy. No ładnie wyszły, nie? Mówię wam szczerze, że jeżeli na siedząco sobie poradził, to wy na pewno też. Dobra, no to spróbujmy, jak to smakuje. Odrywam jeden. O, jak odszedł, oj, oj, oj. Mm. No zobaczmy smaczek. Trafiłem na mozzarella i suszony pomidor. Dobrze gra, ale jednak dołożyłbym coś tam jeszcze. Może więcej soli? Ja nie wiem, coś z tą solą mam, ale bardzo fajne. Mocno ta mocka się y, roztopiła w środku, przez co daje to taki efekt, że mamy to soczyste w środku. Mm. Jeżeli chodzi o przekąskę, efektownie to też wygląda, bo patrzcie, każdy podchodzi do stołu i sobie bierze. O, następny weźmie sobie na przykład tą. No i mówi, no i co tam, Danuśka, jak tam spędzasz Sylwestra? A, dobrze, z Mirkiem mi się układa. No i patrzcie, następnego biorę, zobaczymy, z czym będzie ten. Oliwka. Mmm, naprawdę fajne. Zapomniałem dodać jednej rzeczy. Polecam wam roztopione masło z czosnkiem i polać na to. Petarda. Marcelusie, spróbuj. Żebyś też, też nie powiedział, że cię nie karmimy. <laughs> O! Tu mamy perfekcyjną kuleczkę i ta będzie z... Mmm, karmelek. Widzicie? Jest w środku. Zupełnie inny smak. Taki bardziej na słodko. I tutaj to, to bardzo dobrze gra. Fajnie ta sól, bo posypałem jeszcze oczywiście z góry. Do tego dałem jeszcze kapkę pieprzu. Ale myślę, że tutaj też sosik jak najbardziej jest możliwy. Obok leży, maczamy i jemy. Mhm. Fajna przekąska. Nie wiem, czy będzie moją ulubioną, ale na pewno jest to spoko. Dałbym tu, ale jestem dzisiaj łapczywy. Cały czas jem. Osiem. Bardzo proste, super szybkie i w zasadzie nic nie musimy robić, a robi się samo i też ładnie wygląda. Dalej. Pierwszy z bani, już goście zachwyceni, ale teraz jak wam coś pokażę, mi osobiście się to chyba najbardziej podoba z całego tego odcinka, ale to zobaczymy na samym końcu. Lazaniowe ziemniaczki. O co chodzi?
Pooglądajmy. Gościu bierze ugotowane ziemniaki w mundurkach, do tego daje sosy. I teraz właśnie jakie mamy sosiki? Mamy boloński, no i możemy mieć beszamel, albo tak jak w moim przypadku będzie to sos grzybowy. Tak, wiem, ja coś z tymi grzybami mam, po prostu uwielbiam i myślę, że tutaj będzie spoko. Wy możecie zrobić taką bardziej standardową wersję, czyli boloński i beszamel. Na to położymy mimolecik, Mikuś zadowolony, wszyscy zadowoleni, ale tutaj główną rolę grają właśnie te ziemniaki w mundurkach, więc przekroimy, wydrążymy i zapieczemy we frajerze. Dziwnie to trochę brzmi, nie? No ale no, airfryerek. Działamy. Mamy ziemniaczka, ugotowany wcześniej, no i teraz tak, zobaczymy, czy dobrze go ugotowałem, pewnie do dupy. A jednak perfekto! O, tak. Musimy wydrożyć środeczek, bo nam jest potrzebny, no właśnie środek. Także jedziemy.
To trochę jak kiwi, nie?
Trochę kiwi, no. Przepraszam. E, tak popatrzyłem na to, jak ten przepis wygląda. Naprawdę fenomenalnie. No, no, no to myślę, że będzie petardyczne. I teraz tak, wydrążone ziemniaki, które tak wyglądają. Ogólnie polecam brać te, które będą najgrubsze, bo po prostu więcej nam wejdzie. Starałem się wydrożyć do całości, ale też żeby nie załamać struktury. Gdzie się wtrącasz? I teraz tak, wkładamy do airfryera. Myślę, że na około pięć sześć minut i wówczas położymy już nasze rzeczy. Także wkładamy. Nie wiem, czy to w ogóle mi się zmieści. Hmm. No tak na styk. Ten airfryer jest dosyć mały, ale wlazło. Są, widzicie, ziemniaczki w środku. I teraz wsadzamy do airfryera i sprawdzimy sobie, jak to wyjdzie. Krótko, muszą się po prostu zarumienić i wtedy już sosiki. To, to będzie naprawdę petarda. I coś takiego jak zrobicie, uwierzcie mi, że łoj, wszyscy będą oczarowani. Zapomniałem jeszcze jedną rzecz zrobić. Musimy troszkę to wylać oliwą, żeby nam się to ładnie yy, zarumieniło. dziesięć minut myślę, bo sprawdziłem teraz, jak to wyszło z tymi naszymi ziemniaczkami. I dziesięć minut będzie totalnie ok. No, a później dodamy tamto. No i mam pytanie. Podobają wam się takie filmy? Dajcie mi koniecznie znać, bo ja naprawdę z airfryerem jestem za pan brat. Moim zdaniem już. Perfekt. Naprawdę wydaje mi się, że fajnie przypieczone. Tak jak to miało wyglądać, zachowały swoją formę i przez to też stały się po prostu, jakby to powiedzieć, twardsze, więc nie się nie będzie rozwalało. Ja sobie je wyciągnę tutaj. Mmm, ale to będzie dobre. Takie jakby trochę frytki duże, nie? Perfekcyjnie. No i teraz co? Lasagna to forma. Na początku sos boloński, później beszamelos, a na końcu ser. A zatem sos boloński kiedyś na kanale robiłem i ostał się. To było z odcinka z Thermomixem Xiaomi. Zobaczcie sobie, bo sosy bolońskie właśnie tam były pichcone. No i tutaj, że nic się w tej firmie nie marnuje, no to mamy. No i dajemy do środka. Wykładamy sobie Nasz sosik boloński. Też nie za dużo. Ja, tak, ja ogólnie czasami przesadzam z tym, że daję tak jednak sporawo. Dajemy drugi. O. Teraz damy tego mushrooma. Zobaczmy w ogóle. Soli. Ewidentnie soli brak. Ale dobra. Tu musi być taki kleksik. To jest taki jak beszamel. I na trzeciego damy mniej. No i teraz ostatni składnik, czyli ser. Ser mimolet. Pyszny. No fajnie. No i tak przygotowane piękne ziemniaczki lasaniowe wkładamy do airfryera. Myślę, że na jakieś osiem minut, siedem minut. Wszystko zależy. Sprawdzajmy, bo tak naprawdę najlepiej będzie. Nie? Dziad? Mówi, że powoli trzeba wyjmować. No to jak mówi starszy, to wyjmijmy w porę. To może być naprawdę hit. Hit waszego Sylwestra. No mega mi się ten przepis podoba. Nie wiem, o co chodzi. Wykładam i pokazuję. <laughs> Jak to dzisiaj dziwnie to brzmi, ja nie wiem, o co chodzi. No i co? Można? Można. Tak małą pracą ludzie się naprawdę potężnie bogacą. Tutaj mamy ziemniaczane lasagne podawane z airfryera w dosłownie piętnaście dwadzieścia minut. No oczywiście ugotowanie samego ziemniaka, ale najważniejsze, jak to smakuje. Ja już nie mogę się doczekać. Zobaczcie, jak odkrajam pierwszy kawalątek. Proszę. I takiego jednego. O Jezus, jak odszedł. O mater Deo. Mmm. Oczyszczony oczywiście był wcześniej. I od tego w ogóle powinien zacząć się film, tak jak na TikToku, nie? Nieprawdopodobne. Patrzcie. I od początku leci przepis. Kurde, jak to wjeżdża. Ten ziemniak taki zrobiony trochę na frytkę z Big Brothera. Ona dobrze pojechała. Za obiektywem Ken. <laughs> Naprawdę, coś takiego komuś podać? Nic nie wkładamy po prostu z samej energii. Jeżeli mamy boloński przygotowany wcześniej, do tego możemy ten beszamel, też bardzo łatwo się robi. Ja mówię, dla mnie beszamel jest trochę za mdły. Ja jednak uwielbiam yy, sosy grzybowe, więc postanowiłem tutaj dać, ale to oczywiście pełna dowolność z waszej strony. Deska na pół stołu, a i tak wywaliłem. Jak to wjeżdża. Mm, perfekcyjne. Perfekcyjne. Zróbcie koniecznie, moim zdaniem, yy, szał, ciał, gwizd. Wiecie czego? W ogóle od księdza znam to powiedzenie. <laughs> To jest najśmieszniejsze. dziewięć na dziesięć. Serek zapieczony, do tego sos boloński tam w środku. Pod serem jest jeszcze warstwa tych grzybów. Do tego mamy pięknego ziemniaka. Mówię wam, taka trochę ala frytka. I teraz bierzemy sobie taki o kawałek.
O, i tutaj mamy kwintesencję smaku. O, wszystko. Ja wysiadam. Ja z tego pociągu wysiadam. Kolejny przepis. Po tej ekstazie ziemniaczanej teraz przyjdzie pora na coś wegetariańskiego, gdyż mamy serki. Jeden jest tutaj z suszonymi pomidorami, drugi jest z ziołami. Dwa są potrzebne. Mąka, a zresztą popatrzmy, co ta pani tutaj robi. sto jeden tysięcy łapek w górę ma ten, e, Boże, serduszek. Tak, kruszy płatki kukurydziane, daje jedno jajko, do tego ser, no właśnie ten nasz, zobaczymy sobie, jak on będzie grał. Obtacza to w rozbełtanym jajku, później w tym, do tego mąka i mamy fajną przekąskę finger food, czyli na tak zwane paluszki. To. Zobaczmy sobie te nasze dwa serki. Lubię te serki, ostatnio bardzo często je jadam. Tutaj mamy w wersji z suszonymi pomidorami. No spróbujmy. Mmm. Dobre. Nie wiem jak wam, ale mi wiecie, który najbardziej ser feta smakuje? Ten feta podobny, w takim bloczku. Ale akurat go nie było. A te ostatnio też często jadam. No i mamy takiego drugiego. Mmm, też fajnie. No i teraz co robimy? Jaka jest procedura? Bierzemy jednego, hops, do mąki. On musi ładnie tutaj panierunek zrobić. Cyk, do jajka. Hopsa, hopsa, hopsa. I do płatków. No i on musi ładnie tutaj. Fajnie, jak one będą takie pokruszone, tym bardziej, że on jest taki bardzo mały, ten, ten nasz serek. O, cyk, cyk, cyk. I takiego dajemy na papier. Zobaczcie, tak prowizoryczne warunki. Nic nie potrzeba, jakiś kawałek papieru, jakiś ser. Do tego możemy zmieszać to i teraz włożymy to do airfryerka i wyjdzie nam naprawdę świetna przekąska na sylwka, no jak znalazł. Dlaczego robię wszystko na papierze? Bo po prostu nie lubię, jak jest upierdylony w środku frajer. Dzisiaj jakieś takie dziś, dzisiaj dziwna gra słów, nie macie takiego wrażenia? Dobra, ja wkładam. O, kolejna. <laughs> I wkładamy i działamy. A ile ta, ile ta kobieta mówiła? Muszę sprawdzić. Minimum bei hundertsechzig Grad backen in Ofen circa fünfzehn Minuten mit Honig zu Flaken und Kräutern. Sam nie wiedziałem, że tak umiem. <laughs> Jest. Wydaje mi się, że już.
No ciekawe. Tu jakoś tak do końca nie jestem przekonany co do tego smaku. Ah. Dobra, czekajcie, jakoś to ładniej ułożę, a nie tak. Wiecie, o co chodzi. No to zobaczmy, czy to było grzechu warte. Ja już wiem, że dałem za małego... Nie, to dzisiaj nieprawdopodobnie wszystko się zgadza. Wszystko jest tutaj, widzimy, że rok kończymy oby w takim samym składzie. Gdzie popełniłem błąd, tak mi się wydaje, za mały ser. I przez to, o, to powinno się tak właśnie, tak jak się rozeszło, tylko że w większym stopniu, bo to takie mikroskopy, jak dla, na, może wiecie, niemowlęce party. Smaczne jest. Smaczne jest. Sosik. Nie, dobre. Ale czy to jest grzechu warte i tyle rypania? Na pewno nie z takimi małymi, bo więcej się nawaliłem niż to było warte. Aczkolwiek smaczne. Co myślisz?
Miłe.
No ale czy takie nieprawdopodobne?
Chyba nie.
Chyba nie. Może większa forma dawałaby lepsze doznania. Natomiast na pewno jest to najbardziej chrupkie danie ze wszystkich. No taki wiecie, o, przychodzisz gdzieś do kogoś, to musiałbyś taki chyba z pięćdziesiąt zjeść, żeby cokolwiek poczuć, ale taka o przekąska, żeby ze stołu za dużo, wiecie, nie ubyło, żeby też na was nie patrzyli, o, przyszedł się nażreć. Tylko to jest w miarę fajne. No i też super, że moglibyśmy takich wiele kosztować. A ostatnim przepisem będzie polski przepis. Sprawdźmy. No spoko, sześć. No i ostatnim przepisem, jak wam mówiłem, będzie przepis od Polaka. Zobaczcie, jaki gościu w ogóle ma głos. Normalnie jakbym słuchał, nie wiem, Maćka Knapika. No nieprawdopodobny, ogólnie mega fajny. Ale o co chodzi? Facet robi tak zwany Big Mac Rolls. Ma to siedemdziesiąt tysięcy polubień. Gościu tak, daje mm, mięso wołowe lub tam pół tego, pół tego. Do tego dajemy cheddar, my mamy mimolet, cebulka i sos do Big Maca już jest zrobiony. Tego nie będziemy, bo składniki mamy tutaj w opisie. No to zobaczmy, jak takie te Big Mac Rollsy wyjdą. Także ciasto, mięso, cebula i ser. Prościzna nad prościznami, ale podobno bardzo smaczne. Myślę, że takie będzie. Robimy. Nie zajmuj tutaj tronu. <clears throat> Bierzemy mięso i po prostu musimy je sobie w ręce uformować. Bęk. I teraz rozsmarowujemy tutaj na naszym spodzie do pizzy. Formuła jest gigantycznie prosta, po prostu musi być to bardzo cienko rozsmarowane, żeby wszędzie wlazło. Ewidentnie drugi kawałek jest nam również potrzebny. Rozsmarowane. Tam się nie nagrywa. Nagrywa, nagrywa. <laughs> Także fajnie. Rozłożone mamy perfekcyjnie. No i teraz widzicie, trach.
Trach i Corleone nie musi iść myć, bo wszystko czyściutko. Czosnek, czyli sól. Mhm. Teraz pieprzu. Ja też dam troszkę obficiej, bo po prostu preferuję, tak? Okej. Cebulki. Tak, troszeczkę też więcej damy. O, w zasadzie to nam się udało. No i teraz dajemy ser. Wedlu, wedle pana. Hopsa. Oj, może być smakuwa, nie? I teraz co? Zawijamy? Dobra, to zostawcie mnie z tym samym na razie, bo to może być zawinięcie ostatnie w moim życiu. No dobra. Jest nasz baleron. Teraz musimy go pokroić. Zobaczymy, jak wyjdzie. No git chyba. Takie trochę większe ukroję. No git. Dobra, układam i jedziemy. Po około dziesięciu minutach może być smacznie. A nawet bardzo. No to spróbujmy, jak one będą grały. Big Mac Rolls. Pachną przepięknie. Wydaje się, że to może być naprawdę smaczne. Na pewno najładniejsza struktura. Ale zobaczmy teraz smaczek. Troszkę w sosiku i jedziemy. Oj, serek. Mimolecik wjechał jak zły. Mm, cebula z mięsem mielonym też. Sorry, ale to jest piekielnie gorące. Boję się, że będzie mi to cały czas oparzało. Nie, ale naprawdę. Sos Big Mac i to. Jak mało potrzeba. Serio. To w zasadzie zajęło mi, no, para, no nie wiem, czy nie nawet nie najkrócej. Najmniej pieprzenia. Tylko mięso wysypałem na to. Uformowałem. Położyłem ser, gotowy spód, sos, trochę więcej rypania, ale bez jaj. A smak? Kozak. Tam nie tylko chodzi o głos, ale widzę, że też o przepisy. Nie, naprawdę, naprawdę fajne. Leży mi to. Albo najlepsze, albo na drugim miejscu za ziemniakami. Bo reszta trochę gorzej wypadła. To jest perfekt. Super, super smaczne i najbardziej sycące. Dalej pozostaniemy kolegami. W dwa tysiące dwudziestym szóstym będę dalej z tego urządzenia super korzystał. Uważam, że jest to naprawdę super, super sprzęt. No i od razu sięgam po drugi. Smaczne. No to moi drodzy, jakie mamy zakończenie?
Tak kończymy ten rok. Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że te przekąski dadzą wam poczucie tego, że spędziliśmy ten rok razem. Mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym. Wszystkiego dobrego. Całuję, pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Dobra, kończymy to, bo zaraz chata się zajara. Do następnego subskrybujcie. Cześć, pa! O kurde.